Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Let's Catch Carp. Dzisiaj, jak widzicie, znajdujemy się na łowisku Farma Krzyczki, łowisko Nosselia, hotel Nosselia. Do swojej dyspozycji mamy dwa stanowiska, stanowisko dziewięć i dziesięć. Niestety mamy już wieczór, dopiero teraz udaje mi się nagrywać jakiś wstęp, ponieważ cały dzień padało. Wywieźliśmy tylko rano na szybko zestawy, przez cały dzień praktycznie nic się nie wydarzyło. Z tego, co się dowiedziałem, rybka niechętnie pobiera pokarm, także nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się teraz, właśnie jak nie pada, przed nocką przygotować nowe przypony, założyć nowe przynęty, oczywiście od The Greata na włos, porządnie to wysądować, wywieźć i nic. Czekać na to, aż karpie zaczną pobierać pokarm i zaprezentować Wam pierwszego karpia w tym roku z łowiska Nosselia. Zapraszam na materiał.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit.
Siemanko, jak co zasiadkę mam do zaprezentowania kilka nowości od The Great Baits. E, między innymi na dzisiejszy odcinek przygotowałem ciężarki. Ciężarki tak jak ten, oklejony. Myślę, że to jest jakieś drzewo, kora drzewna. E, ciężarek w granicach dwustu gram. E, ogólnie ciężarki oczywiście są betonowe, także nie sypiemy ołowiu do zbiorników. E, ciężarki w różnej gramaturze, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. E, myślę, że jeżeli chodzi o wywózkę, no bo do rzutu ten ciężarek nie ma co, co mówić, się nie nadaje, ale do, do wywózki jak najbardziej polecam. Ja takie ciężarki od tego sezonu zacząłem stosować i zobaczymy, jak one się sprawdzą. Tak jak na poprzednim materiale e, przedstawiałem Wam kuleczki Coco Banana, tak tym razem mam e, również kuleczki Black Fetor, również e, kulki tonące, jak i kulki pop-up, e, kulki akurat Black Fetor w takim e, bardzo ciemnym kolorze, praktycznie czarne, może delikatnie wymieszane z jakimś brązowym kolorem, no ale bardzo ciemna kulka. Ja zawsze sprawiam sobie komplety, czyli powiedzmy i kulki pop-up, i kulki tonące, po to, aby zawsze jakiegoś bałwanka skonstruować, albo wykorzystać samego pop-upa, albo samą kulkę tonącą. Kolejną nowością od firmy The Great Baits są orzechy tygrysie. W tym wypadku jest to orzech naturalny, czyli po prostu orzech przygotowany do łowienia. Niestety na tej zasiadce nie będę mógł go wykorzystać, z tego względu, że no na łowisku jest zakaz używania orzecha tygrysiego, ale chciałem Wam pokazać, że The Great Baits ma takie coś w ofercie. Oczywiście w różnych smakach i zapachach: Black Fetor, Coco Banana, e, rybny zapach Tuna Space. Mm, Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. E, Orzechy są pozalewane dipami, świetnie pachną. Akurat jeżeli chodzi o e, rybny zapach, jest to taki właśnie ryba połączona z, nie wiem, papryką. Zresztą mamy na opakowaniu to narysowane, jest to ostry zapach, taka dość aromatyczna mm, papryka. E, Do, do swojej dyspozycji jeszcze tutaj e, mam również orzeszki o zapachu Squid Go. Te najbardziej mi się podobają, jeżeli chodzi o zapach. No ale niestety nie będę mógł go wykorzystać, nie będę mógł ich wykorzystać tutaj na łowisku i, że tak powiem, cała odpowiedzialność za to, czy dorwiemy jakiegoś karpia na tej zasiadce, spada na Coco Banana, Black Fetor i Squid Go. Wszystko oczywiście od The Great Baits.
Większość zestawów to bałwanki, aczkolwiek myślę, że będę próbował coś z samymi pop-upami, e, może, może coś z samą tonącą kulką, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, to tyle, co chciałem powiedzieć. Ja biorę się za przewożenie zestawów przed nocą, bo niestety, ale e, nic się nie dzieje, więc chcę jak najlepiej przygotować zestawy na noc, wywieźć, mieć spokojną głowę, a z wami porozmawiać przy rybce. Do zobaczenia. Siemanko, witamy Was po, myślę, jakichś dwunastu godzinach czekania na pierwsze branie i od razu potężna rolka i udało się wyjąć. Myślałem, że będzie naprawdę znacznie mniejszy, a ryba w gramów. I to zobaczcie, jak przepięknie odpasiona. Śliczny karp. Szkoda, że nie pobrał w dzień, wtedy na pewno i ujęcia, i zdjęcia wyglądałyby znacznie lepiej. No ale najważniejsze, że udaje nam się dobrać do pierwszego gagatka z tej wody. I taktyka, o dziwo, nie taka, jak z reguły można wyczytać w internecie. Mała P V K na wiosnę i tak dalej, bo to zimna woda, ryby nie pobierają pokarmu. Tutaj łódka Patrol L doładowana praktycznie pod korek. Myślę, że jakieś półtora, dwa kilo zanęty, dość drobnej. W to e, Coco Banana, sam popek na dirigu, dociążony, delikatnie podniesiony nad dnem i oto efekt. Przepiękna ryba. No dobra, jeszcze raz krótka prezentacja tej ślicznoty. No pięknie odpasiona rybka. Takie uwielbiam najbardziej.
Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded.
Siemanko, witamy Was wczesnym porankiem. Dosłownie pół godziny po wywiezieniu zestawów udało się wypracować kolejną rybę. E, tym razem troszeczkę mniejsza, myślę, że w granicach dziesięciu kilogramów. Ale co ważne, ten sam przypon, e, ta sama kuleczka, czyli Coco Banana od The Great.
Taki mały glucior. E, wstaliśmy, wywiozłem zestawy, myślę, że w godzinie e, między szóstą a siódmą i o godzinie ósmej mamy strzał spod drugiego brzegu. E, zestaw ustawiony z, na takim wyjściu z czterech metrów. Na myślę jakieś dwa osiemdziesiąt, dość ostre wyjście w trzciny i oto efekt. No dobra, wywozimy zestaw, może ryba wreszcie zacznie trochę intensywniej żerować. Akurat mamy przepiękne słońce, także nie chcemy tracić czasu. Do wody. Siemanko, chciałbym Wam e, powiedzieć kilka słów odnośnie konkursu e, ryby konkursowej z tego materiału. E, chodzi oczywiście o pierwszą rybę złowioną w nocy. E, jeżeli chodzi o zasady konkursu, to tak pokrótce, wystarczy zasubskrybować kanał i w komentarzu wpisać e, <clears throat> oczywiście wagę karpia, jaką Wy uważacie, że e, byłaby poprawna. Jeżeli chodzi o wymogi, to tyle, więc naprawdę e, bardzo mało trzeba zrobić. E, Jeżeli chodzi o nagrody, to oczywiście e, towar od The Great Baits. E, Myślę, że w tym konkursie postawimy na pelet. E, Przychodzi wiosna, czas obfitego nęcenia e, naszych karpi. Także myślę, że świetne rozwiązanie, jeżeli ktoś wygra taką paczuchę od The Greata. Myślę, że to będzie woreczek siedmiokilogramowy, miks rozmiarów, także każdy będzie mógł sobie tam jakoś dopasować to do swojego trybu nęcenia. Jeżeli chodzi o warunki, to tyle. My pozostaje nam w zasadzie kilka godzin, cztery, może pięć, na to, żeby przechytrzyć chociaż jeszcze jedną rybę. Zobaczymy, co się wydarzy. Zestawy cały czas mamy w wodzie, także liczymy na to, że jakaś rybka jeszcze pobierze. Pogoda, jak widzicie, diametralnie się zmieniła i mamy przepiękne słońce. Myślę, że termometr wskazuje około dwunastu do czternastu stopni, a odczuwalna w słońcu. Myślę, że to jest na pewno dwie dyszki, bo jest naprawdę ciepło, jest świetna pogoda, praktycznie bez wiatru. Nie wiem, czy taka pogoda, taka zmiana pogodowa dobrze wpłynie tutaj na te ryby i zaczną żerować. Postawiłem tym razem w dzień na płytsze głębokości. Tylko jeden zestaw leży na cztery i pół metra, także zobaczymy, czy ta ryba wyjdzie na te płytsze partie wody i zacznie zbierać stamtąd pokarm. No nic, ja nie przedłużam. Trzymajcie kciuki, żeby udało nam się złowić chociaż jeszcze jednego karpia. No i to tyle. Zapraszam oczywiście do brania udziału w konkursie. Myślę, że fajna nagroda. Także to naprawdę mało, żeby zasubskrybować i, i podać, zgadnąć w zasadzie, ile mógł ważyć karp złowiony przeze mnie w nocy. No i nic, to tyle, nie przedłużam. Trzymajcie się.
Siemanko, witam się z Wami już po raz ostatni na tym materiale. E, niestety czas płynie nieubłaganie i musimy się zwijać. Mamy już godzinę siedemnastą trzydzieści, e, także kończymy zwijać cały sprzęt. Mm, No i tak kończy się ta zasiadka. Udaje nam się e, przechytrzyć dwa karpie, jeden z jakąś tam wagą, do której e, oczywiście przynależy ten konkurs, o którym mówiłem wcześniej, i druga, myślę, że taka dziesięć w plusie, e, rybka, która zawitała w tą piękną sobotnią pogodę. No nic, e, nie będę przedłużał, zapraszam do brania udziału w konkursie. E, zostawcie suba, łapkę, komentarz, co sądzicie w ogóle o tym łowisku. E, mi nie poszło najlepiej, rybki tutaj na pewno są, wrócę, e, mam nadzieję, z jakimiś przemyśleniami i zobaczymy, co wtedy uda się ugrać na tej wodzie. No nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro.